Siemano, tutaj Adrian Franc, grupa R-Style. Mam nadzieję, że poprzednie ćwiczenia macie już opanowane, bo przechodzimy etap do przodu, czyli wyeliminujemy zupełnie odbicie od ziemi, tylko bezpośrednio odbijamy piłkę raz prawą, raz lewą, prosto do rąk. Zobaczcie, ćwiczenie numer jeden.
Trzymamy piłkę przed sobą, podrzucamy i podbijamy stopą na wysokość pasa z powrotem do dłoni. Ćwiczenie powtarzamy raz prawą, raz lewą stopą. Skupiamy się nad każdym podbiciem i staramy się w jak najlepszy sposób kontrolować piłkę.
Ok, jak widzicie, nie jest to takie trudne. Przechodzimy do ćwiczenia numer dwa, czyli odbijamy prawa, lewa lub lewa, prawa na zmianę. Zobaczcie, jak robi to Kevin.
Tak jak w poprzednim ćwiczeniu będziemy podbijać piłkę bezpośrednio do dłoni. Z tą różnicą, że będziemy wykonywać dwa podbicia, raz zaczynając od prawej stopy, a raz od lewej.
Ok, i ćwiczenie numer trzy, czyli trzy odbicia stopą z powrotem do chwytu.
W zależności jak dobrze radzimy sobie z poprzednimi ćwiczeniami, możemy sobie dowolnie zwiększać liczbę podbić. W tym przypadku odbijamy trzy razy, raz zaczynając od stopy prawej, a raz od stopy lewej. Pamiętajcie, że nic nie przychodzi samo, a w nauce żonglerki najważniejsza jest systematyczność.
Ok, drugi odcinek mamy już za sobą. Macie calutki tydzień, by opanować te ćwiczenie do perfekcji, a już za tydzień widzimy się z kolejnym odcinkiem. Subskrybujcie nasz kanał, odwiedzajcie nasz fanpage na Facebooku i widzimy się za tydzień. Pozdro!
Do zobaczenia. Pozdro.
There goes a sight. Now there goes a sight from my soul.